Wszystkim nam zależy na ograniczeniu kosztów. Ale czy możemy jednocześnie ograniczyć koszty i dostarczyć większą wartość? Przekonajmy się w nowym odcinku krótkiego filmu o event marketingu. Mapki, agenda, informacje na temat mówców, wystawców, partnerów, czy nawet samego wydarzenia. Na pewno doskonale wiecie, o czym mówię i wiecie, jak niewygodne jest noszenie tego przez cały pierwszy dzień konferencji. Natomiast przygotowanie tych materiałów jest też bardzo kosztowne. W ostatnim odcinku obiecałem Wam, że będziemy poruszać bardzo praktyczne tematy. A co jest bardziej praktyczne niż cięcie kosztów? Natomiast tak jak mówiłem we wstępie, chcemy pójść z tym jeszcze o krok dalej i pokazać Wam, że wybierając narzędzia cyfrowe, możecie nie tylko ograniczyć koszty, ale także dostarczyć większą wartość wszystkim zainteresowanym stronom. Zacznijmy od kosztów. Sam druk to tylko finalny wydatek. Żeby obliczyć, ile tak naprawdę nas to kosztuje, musimy uwzględnić na przykład koszty designu czy czasu poświęconego na przygotowanie materiałów. Jestem pewny, że doskonale wiecie, o czym mówię. Natomiast, żeby lepiej to zobrazować, przeprowadźmy sobie szybką kalkulację. Organizujesz event dla 1000 osób. Chcesz dostarczyć im niewielką książeczkę. Podstawowe informacje na temat wydarzenia, partnerów, mówców, agenda czy po prostu mapka. Bezpiecznie możemy założyć 20 do 25 stron. Abstrahując od samych kosztów, to już dwa ścięte drzewa. Koszt jednostkowy takiej książeczki wyniesie jakieś 2,5 dolara za sztukę. Nie zapominajcie też, że nie możecie wydrukować ich tylko tyle, ile jest rzeczywiście uczestników. Część z nich zostanie zgubiona, część zniszczona. Zawsze musi być ten bezpieczny zapas. Prosta kalkulacja wskazuje, że 1200 razy 2,5 daje nam 3000 dolarów. 3000 dolarów i dwa ścięte drzewa tylko za jeden event. Te założenia są jednak aktualne tylko w idealnym scenariuszu, w którym nie musicie wprowadzać żadnych zmian. Jednak jak wszyscy wiemy, często coś dzieje się w ostatniej chwili i musimy na przykład przełożyć jakiś wykład czy wprowadzić inną zmianę w materiałach. Jeżeli macie czas na przedrukowanie ich, wtedy macie wybór. Jednak koszty rosną. Z 3000 robi się 6. Z dwóch ściętych drzew 4. Natomiast jeżeli sytuacja, która wymusza na Was te zmiany, zachodzi w ostatniej chwili przed wydarzeniem, wtedy nie zdążycie przedrukować tych materiałów i musicie znaleźć zupełnie inny sposób na dostarczenie uczestnikom aktualnych informacji. To pozwala nam przejść do następnego etapu, jakim jest wartość dodana przy pomocy aplikacji mobilnej. Zmiany mogą być wprowadzane w sekundach. Agenda jest interaktywna. Prelegenci są połączeni z aktywnościami, które prowadzą. Interaktywna mapa prowadzi Waszych uczestników przez całe wydarzenie. A wszystko to w znacznie bardziej wygodny i intuicyjny sposób. Nie zapomnijmy też o wspomnianych wcześniej drzewach. W tym wypadku aż 4 drzewach. Chyba lepiej wyobrazić sobie siebie w cieniu jednego z nich, po skończonej i udanej konferencji, z zimnym piwem w ręku i zaoszczędzonymi pieniędzmi, niż przyczynić się do ich ścięcia. To jednak nie koniec. Nasze obliczenia oparliśmy jedynie na koszcie materiałów drukowanych. 3000 za jeden event w idealnym scenariuszu, kiedy nie musisz wprowadzać żadnych zmian.
Natomiast jak wiecie, przed eventem musimy przygotować wiele innych rzeczy. Landing page, mailingi, ankiety. To wszystko generuje kolejne koszta i wszystko może być ogarnięte przy pomocy tego samego cyfrowego narzędzia. Na tę zmianę nie możecie patrzeć jedynie jako na cięcie kosztów. Ona musi być rozpatrywana w kategorii inwestycji. Ale to nadal nie wszystko. Wykorzystanie takiego narzędzia znacznie rozszerza Wasze możliwości. Możecie wykorzystać je do angażowania uczestników, komunikacji z nimi, tworzenia list osób zainteresowanych Waszą ofertą, czy co chyba najważniejsze, zbierania informacji na temat aktywności uczestników. Mógłbym wymienić jeszcze wiele takich elementów, natomiast zostawmy sobie to na następne odcinki. Jestem pewny, że te argumenty, które przedstawiłem, przekonały Was, że lepiej wybrać rozwiązanie cyfrowe niż analogowe. Szczególnie jeżeli popatrzycie na to z szerokiej perspektywy. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat ograniczenia kosztów podczas organizacji wydarzeń, zapraszam Was na naszego bloga. Napisaliśmy o tym cały artykuł. Link do niego znajdziecie w opisie. I jak zawsze, dajcie znać, o czym chcecie usłyszeć w przyszłości.